sto dwadzieścia i pół, tylko sto jedenaście w wykonaniu Marcina Bachledy. No i teraz rozstrzygać się będą losy Mistrzostwa Polski. Dopiero czwarty Adam Małysz po tej pierwszej serii. dwie i dziewięć dziesiątych punktu za rewelacyjnym Klimkiem Murańką. Teraz musi skoczyć bardzo daleko, no bo Kamil Stoch, który tracił z kolei do Adama Małysza siedem punktów w tym drugim skoku, wylądował aż na sto trzydziestym drugim metrze. Miał tam problemy z lądowaniem, nie było telemarku, stracił troszkę za styl, no ale ta odległość rzeczywiście imponująca. Znów troszkę tutaj kierownictwo zawodów przytrzymało na belce Adama Małysza, więc ten rozbieg nie będzie miał dobrej prędkości. No i popatrzmy, gdzie wyląduje. Krótki skok! Adam Małysz nie będzie mistrzem Polski, nie będzie po raz dwudziesty zimą złotego medalu Mistrzostw Kraju dla Adama Małysza. Ogromna niespodzianka, tylko sto jedenaście metrów naszego orła z Wisły, a zatem Adam Małysz dzisiaj będzie najprawdopodobniej